Witam wszystkich kolejnego dnia. Lecimy dzisiaj po tej orce z talerzowaniem tego obornika. To była na zimę zrobiona orka, dziś teraz ja to po prostu na to walnąłem obornik, stalerzuję to i to wszystko, nie? I w to będzie wsiane po prostu kukurydza. A tam zobaczymy, jak to pójdzie, czy to będzie, czy to będę... Kurde, nie wiem. Bez sensu zaorać, tyle. Więc dobra, my sobie tu lecimy powoli. O, tu mamy już ładnie rozsypane. No i lecimy sobie. Oborniczek mamy rozrzucony. To talerzóweczka na maksa wciśnięta. Trochę się kurzy, jak widać za mną. No i ogólnie co ja mogę powiedzieć jeszcze. Najgorsze jest to, że jest taki problem teraz, że po prostu po podłączeniu prędkości i obrotów wałka nie działa mi teraz, nie pokazuje mi, czy mam załączony przedni napęd, czy nie. Więc kurde, nie wiem, jaka tego jest przyczyna, muszę znowu odszukać, co to jest grane. Kurde, gówno zasrane, jak zawsze coś. Ale ogólnie ciepło, ciepło. Muszę trochę uchylić szybę, bo... O, posłuchajcie. Ma co robić? No jednak kawał sprzętu to jest, nie? 4,20. Ma co ciągać. No, podnosimy sobie tył. Dobra i... A, co ja robię? I co, suka? I będę miał praktycznie to, kurde, wymieszane już. Tą talerzówką to powiem szczerze, to jest, kurde, 5 minut i mam po robocie, nie? Taki... A tu fajne pole, długie. Nie wiem ile ono ma, ale... Chyba z 800... Nie, co ja mówię.
Może ma z 600 metrów. Po długości, nie? No, jest kawałeczek, nie? Bo się fajnie... Najgorzej jak takie... Ta talerzówka najgorzej jak to takie małe kawałeczki to jest... Wtedy to jest... No więc... Jedynie jak załączam napęd, to tylko czuję, że ja mnie troszeczkę pociągnie bardziej. A tak to 0, 0 jakiegośkolwiek tam... Ale ma co robić, nie powiem. No kurde. No i co, tu hektar to praktycznie hektar to ile? 10 minut i mam zrobione, 15 max. Wszystko wymieszane ładnie. Coś tu z ziemią. A się kurzy. Masakra. Taki kurz. A tu nie jest taka zła ziemia, a już się kurzy. Ale ma teraz nie wypatrzyłem, znowu pogoda zmienia, że znowu ma nie padać, że ma padać, znaczy to taka ta pogoda, kurde, jest masakra. No i dzisiaj jeszcze tamtego woreczka pójdzie. Tam to się położę. I tak to się będzie działać.
Zacznij się będzie 13 będzie łączenie już będzie blisko. Co ważne, spotkanie z to będzie wielki kierunek 6 serwis i każdy może się przywrócić.
Przesmarowałem też talerzówkę, wszystkie jakieś tam punkty smarne, żeby to wiadomo. Łożyska nie zajechać, bo niektórzy to nie przesmarują, jadą, kurde, i później to wszystko siada. Przesmarujesz, porobisz, to będzie to chodzić, a tak to jest taka lipa. Jestem ciekaw, czemu to nie pokazuje, bo na przykład, o, blokadę mi pokazuje, nie? Ale tego już nie. Muszę to jeszcze zaraz rozbiorę i zobaczę, co tam jest grane, bo już mnie nerwy biorą. To ma chodzić, a nie, że ja tu będę, kurde, gówno, kurwa. No i tu jest najgorzej teraz z takimi kawałeczkami, takie nawracanie, nie? To jest masakra. To. Zawieszanym to sobie jedziesz, nie? A takim to... Tak, tu są siano pomiędzy, jeździ.
Też obornik wozi sąsiad. Kurde, teraz nie ma jak tu tego znowu. A, dobra, może wycofnę. Nie ma jak zawrócić. Kurde, zabawa jest. Cofanie, kombinowanie. Za mały kawałeczek na taką talerzóweczkę, nie? Na taką talerzówkę to musiał być spory kawałek, żeby to ładnie, nie? Tak to jest umęczenie takie teraz. Ale sąsiad ma tu cienki. Takie żółte mu się porobiły. No ja mam pszenicę ładniejszą dużo. Od sąsiada widzę. Jak to zawsze, nie? Żeby widać było, że ładne, nie? Od sąsiada to każdy wie, o co chodzi. Idzie. Ferdek. No muszę kurde zobaczyć do tego napędu, bo mnie nerwy biorą. No i mamy porobione, mamy zrobione. Wymieszane jest ładnie wszystko. Delikatnie się tylko tu wałem jeszcze wleci, żeby agregatem z tym siewnikiem z wałem i tyle. Żeby to uprawić i to wszystko. Bo tak to mam agregat z dziabkami, ale to dziabki to wyciągają, nie? Kamobe, kamobe, tu, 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 tu. A tak to nie będzie tak wyciągać się ten obornik, nie? Jedynie jest minus, że ta talerzowa robi rowy takie na bokach, nie? To jest ten minus, nie? A tak to jest okej. Sprzęt godny polecenia. I to było kupione nie za duże pieniądze. W miarę w okazji się trafiło. Ale robota szybko idzie, nie trzeba dużo jeździć w tym. To się w miarę szybko robi. Nie można narzekać. No, teraz może pójdę. O nie. Półbieg spuszczam, to nie chcę. No, czas na półbiegu jechać.
Bo nie może uciągnąć, nie? O, jeszcze mi się urwał zgrabiacz. Zgarniacz, przepraszam. G ma B, K ma B. K ma B, K ma B. Dobra, i mamy wymieszane całe pole. Zacznę tą bruzdę ugrabię,
Temperatury w To Tabogier w RMF Maxx, a tej wiosny na wózku włączył kobiety są gorące. I słuchajcie, widok naprawdę wyjątkowy.
bo później będzie problem to ugrabić.
Pojawił się w naszym nowym podcaście, nazywa się Radiowóz, a możecie go znaleźć już teraz na YouTube.
Bo tam wałkami tylko pakera tu wlecę i tyle, nie?
Wystarczy ustawić nowy kanał RMF Show.
Żeby nie robić jakichś tam
Ogłoszenie nadawcy.
wielkich. No i teraz myślę właśnie, czy tam
Chcę wygrać bilety na festiwal Listę Hop Band wieczorem sprawdzamy najświeższe nowe bity.
wlecieć talerzówką też. Ja bym tam wleciał, bo będzie się łatwiej robić, nie?
Sprawdzimy też klucze na szczyt wróci Sonny Fodera i jego Tell Me. Max nowości na maksa fachowo. Od poniedziałku do piątku po 20 w RMF Max.
A tak to się tam umęczę, nie?
Przemek Grabowski, polecam. Ogłoszenie nadawcy. Reklama. Świeża oferta prosto z lady mięsna.
A tak to no może się wiadomo, coś tam trochę zapychać, nie?
W markecie. I zawsze niskie ceny. W tym tygodniu twój rzeźnik.
Chociaż tam
Schab wieprzowy bez kości 17 zł 99 groszy za kilogram.
powinno to iść w miarę, ale
Filet z kaczki 1 kg aż 22% taniej 27 zł 99 groszy. Cena przed obniżką 35 zł 99 groszy za kilogram.
na raskę to może zaorać, kurde.
I pamiętaj, po mięso tylko do twojego marketu.
Nie wiem właśnie.
Planujesz ocieplenie domu?
Czy to orać na raz, czy
Skorzystaj ze 100% dotacji z firmą AIS. Nasi audytorzy dobiorą najbardziej optymalny system dla Twojego budynku. Pełna modernizacja instalacji fotowoltaicznej zapewni Ci darmowe ogrzewanie na lato.
talerzuję jeszcze.
Wejdź w przyszłość z lokalnym liderem. AIS. Twój partner Wierzbowa 11, Konin. Uwaga! Hit w koronie. Pożyczka na zakup i pod zastaw pojazdu. Bez bliku i bez dochodu. Masz samochód, to masz pożyczkę. Przyjdź do nas z dowodem rejestracyjnym Weź pożyczkę, a swój samochód nadal użytkuj. Korona Konin, Aleje 1 Maja 12/1 naprzeciwko Urzędu Wojewódzkiego.
Ciekawe, czy nie będę.
www.koronakonin.pl.
W Carrefourze czuć już święta.
Może powolutku,
Balon wszystko na Wielkanoc. Jaja Carrefour z wolnego wybiegu 27% taniej.
powolutku, żeby tam...
15,99 za 20 sztuk z apką, kartą seniora Carrefour lub kartą Payback. Oferta ważna do 13 kwietnia. Cena przed obniżką 21,99. Wielkanocne oczyszczanie w aplikacji Lidl Plus.
O kurde, mi tam troszeczkę jest wysoko, koła powinny być większe przy tej talerzówce, a ja po prostu założyłem, taki miałem, tu znajomy miał i wziąłem od niego to, nie?
Codziennie nowe promocje. Tylko dziś z kuponem Lidl Plus. Majonez Kamia 400 ml. Jedno opakowanie plus jedno gratis. Szczegóły w aplikacji Lidl Plus. Skanujesz, zyskujesz. Jeżeli planujesz zakup mebli kuchennych, kup je prosto od producenta.
Kur.
R&R Meble. Kompleksowo zajmiemy się aranżacją Twojej kuchni. Od projektu aż po montaż. Odwiedź nasz salon firmowy w Lisewie koło Słupska już dzisiaj i zapoznaj się z naszą kolekcją mebli. Zapamiętaj, R&R Meble. Znajdź na Facebooku.
Dobra, jesteśmy tutaj na tym polu.
Sklep zaprasza w każdy piątek i sobotę.
No tutaj to już będzie szło, nie?
Wieczór panieński i galilejski. Impreza integracyjna Barbershop Marcin Gazda. To twój
O kurde, tylko po tych dziurach to ja muszę zobaczyć napompować teraz siedzenie.
To twoja imprezownia w mieście.
Bo ja po tych dziurach to tu
A musimy jechać do mamusi?
No tak, ale najpierw mamy paczki do wysłania, rachunki do opłacenia, stertę do kupienia.
będzie głowa, będzie urwane głowa.
Kochanie, to ja się wszystkim zajmę, a ty jedź do mamusi.
Okej. Dużo spraw na głowie?
Dobra, obejrzymy sobie ten zestawik. Ten zestawik wygląda tak. Takim zestawem robimy. O, widzę tu śruba zginęła, to trzeba ją zrobić. Dobra, lecimy dalej. Dobra. I lecimy teraz sobie trójeczką na zwalniaczu 12 na godzinę. No teraz to nie powiem, bo robota idzie, nie? Nie można powiedzieć. Bo, ale wiadomo, inne pole, nie? Tam po urce to nie jestem w stanie tak ujechać, bo go zaduszę, nie? Tam była dwójka na zwalniaczu, a tu jest trójka na zwalniaczu. No, nawet z tyłu widać, co się dzieje, nie? Sprzęt idzie jak. A jak tam góra?
Ładnie pierdzi sobie. O, 13 nawet. Ale inaczej całkiem robota idzie. Nie, ale nawet 14 lecę. Więc teraz to on nie czuje tu, nie? Może też jest suchy i ona tak głęboko nie wchodzi, ale miesza ładnie to, nie? Będzie mi się lepiej orać, a tak to się umęczę tu. Tu parę litrów paliwa więcej, ale będzie zaorane to jak ma być. A tym to wlecę to 3 minuty i będzie 2 hektary, to zrobię ile? 25 minut i będę miał zrobione. O, tu. Tu już jest trochę inna ziemia, jest mokrzejsza. O, i od razu wsiadł na mocy i już słychać po nim, nie? Że ma ciężej po prostu, nie? Do zrobienia jest jeszcze tylko ten wałek, nie? I can tell you miss me, I can tell you miss me. To jeszcze dzisiaj może orka mnie czeka, nie? Chyba że tak będzie się ciężko orać i nie będzie szło, no to to zostawię, nie? No zobaczymy, jak to będzie szło. No tam hektar już mam zaorany, to tylko 2 hektary mi zostanie do poorania i mam wszystko na dzisiaj. I can tell you miss me, I can tell. A zawsze wiesz, wymieszane to wymieszane już, nie? Najważniejsze, żeby jest wymieszane z ziemią. You miss me, I can tell. A później to już mam czas na zaoranie, bo to wiadomo już jest.
A tu Ale się kurzy tu. Tu jest już piaskowa taka ziemia bardziej, nie? Inna. Jak jest przekropnie, to tu rośnie, ale jak jest słabe, to średnio tak rośnie, nie? Powiedzmy. O kurde, ale tu dziury. Dobrze, że sobie nabobowałem siedzenie, to chociaż tak się nie skacze, nie?
Jeśli tak cały czas
No muszę zrobić jeszcze tylko te...
Dzisiaj
Muszę to rozebrać tutaj i zobaczyć właśnie, co tam jest grane. Czemu to nie działa? Jeszcze.
o wartości 200 zł do wykorzystania w TK Maxx w Koninie. A co trzeba zrobić? No powiem wprost, sprawa jest mega klarowna. Wystarczy, że na rmfmaxx.pl w jednym zdaniu nawet opiszecie.
Dobra. Zaraz zobaczymy sobie, co to jest. No i dobra. No i mamy ogarnięte te praktycznie 2 hektary.
Sprawdzamy prognozy pogody. Dziś w Koninie i okolicach ma być już całkiem chłodno.
Tylko zostało tu z tą i z powrotem.
Niebo będzie pochmurne, z niewielkimi przejaśnieniami, ale synoptycy nie spodziewają się opadów deszczu.
Tutaj o bardzo szybko poszło, aż jestem zdziwiony.
Wiatr ma być dziś umiarkowanie z północnego zachodu i nie powinien sprawiać większych problemów. Ciśnienie natomiast będzie delikatnie powyżej normy.
Znaczy to ja jestem zdziwiony, no 4,2 metra, no to kurde.
Biometr obojętny, a jakość powietrza ma dobre, a umiarkowana.
12 na godzinę lecimy cały czas.
Przez jeszcze parę godzin termometry pokażą w okolice 7 stopni Celsjusza. Maksymalna temperatura dziś to dziesiątka na plusie, a wieczorem będzie chłodniej bliżej piątki.
Wertepy. Tu był poplon siany wcześniej właśnie gorczyca.
Sponsorem prognozy pogody jest właściciel sklepu z oponami Oponeo.pl.
Już po 12 dziś jest Międzynarodowy Dzień Okładki.
Gdzieniegdzie się zapychało też i przez to.
No właśnie, macie jakąś przy sobie? Ponoć zawsze się przydaje. Pasek. A w robocie zawsze przydają się tylko. Dlatego w RMF Maxx Konin zawsze gramy wam to najlepsze. Teraz nasze Kuba Music House, tu Melanie Oglądkowa i Witkowska.
Dobra.
Cześć, witajcie.
I lecimy z powrotem, bo też nie mamy wszystko.
Nie ma mnie tam już, ani na wiglu. Lata na karku, zleciałeś szybko, nie za darmo. Nie ma mnie tam już, a za to wszystko zapłacę kartą.
Tylko
Dawna i przez to mi nie dadzą pewnie kluczy do miasta. Nie trzymałem pionu za to krótki jak wariat. Zaczynałem chcieć, bo nie u siebie trauma. Moje życie to nuda. Uwierz, ze mnie jest w ogóle psu. Po tej nocy pewnie runę w dół.
No i mamy skończone.
Myślę o tym, kogo nie ma, no i kto nie dzwoni. Idę po swoje mimo tego, tak jak po Negroni. Długo się nie bałem Boga, tylko nowej doby. Nikt nie trzyma mnie za rękę, ani mojej strony. Zmienię to z nowym rokiem. Wyglądam inaczej, ale wciąż się nie znoszę. Umieram życie w żart, ale ją wolę sotę.
O.
Może wytłumaczy mi, że grom to nie kosa. I spadnie deszcz. Nade mną czarne chmury i w oczach mam tylko czerń.
Dobra, lecimy.